Król czerwonych odmian, czyli Cabernet Sauvignon. Nie jest to najstarsza odmiana, tak jak w przypadku Pinot Noir. Jest to właściwie bardzo młoda odmiana, która powstała prawdopodobnie w siedemnastym wieku przez samoistne skrzyżowanie Cabernet Franc i Sauvignon Blanc, czyli odmiany czerwonej z białą. Nastąpiło to w winnicach Bordeaux. W dwudziestym wieku nastąpił ogromny sukces odmiany Cabernet Sauvignon. Jeszcze w latach dziewięćdziesiątych była to dopiero siódma najważniejsza odmiana świata, a już w dwudziestym pierwszym wieku zadomowiła się na dobre na pierwszym miejscu na świecie. Pomimo że Cabernet Sauvignon pochodzi z Bordeaux, nigdy nie jest tam w winach w stu procentach. Zazwyczaj zestawiany jest z innymi odmianami bordoskimi i jest to zazwyczaj szczep Merlot. Żeby spróbować stuprocentowego Cabernet Sauvignon, musimy poszukać trochę cieplejszych siedlisk, cieplejszego klimatu, ponieważ Bordeaux nie jest wystarczająco ciepłe, żeby zrobić tu w pełni dojrzałego, stuprocentowego Cabernet Sauvignon. Doskonałe środowisko dla siebie Cabernet Sauvignon znalazł w Nowym Świecie. Tutaj zazwyczaj jest cieplej, słońca jest pod dostatkiem i łatwo zrobić bardzo soczystego, bardzo owocowego Cabernet Sauvignon. Przygotowałem dla Państwa dzisiaj wino, które jest wytworzone w stu procentach z Cabernet Sauvignon. Nie pochodzi ono z Francji, jest to wino amerykańskie, pochodzi ze stanu Waszyngton. Cabernet Sauvignon ma prześliczny, rubinowy kolor. Zazwyczaj jest to umiarkowanie rubinowy, chociaż jeśli producent zdecyduje się na dłuższą macerację, ten kolor może być intensywniejszy. Jest kilka charakterystycznych aromatów dla szczepu Cabernet Sauvignon, dzięki któremu łatwo możemy, wąchając wino, rozszyfrować, że jest to właśnie Cabernet Sauvignon. Najbardziej popularnym aromatem jest czarna porzeczka. Czarna porzeczka w różnej formule. Młode wino będzie charakteryzowało się świeżą czarną porzeczką.
Wino dojrzewające w beczce będzie miało tą porzeczkę przetworzoną. Będzie to dżem z czarnej porzeczki, ale również likier z czarnej porzeczki, tak zwany cassis. Poza aromatem czarnej porzeczki w Cabernet Sauvignon bardzo często doszukamy się aromatów tak zwanych pyrazynowych, czyli aromatów, które kojarzą nam się z czymś zielonym. Mogą to być zielone papryki, może to być eukaliptus, może to być na przykład mięta, a czasami zielony pieprz. To wino aż bucha czarną porzeczką, casisem, smażoną, powidłową czarną porzeczką. Jest też trochę aronii, czyli aromaty pokrewne do czarnej porzeczki, czarna jagoda. Natomiast jeśli chodzi o akcenty zielone, w tym winie akurat pojawiają się akcenty liścia tytoniu. Jak smakuje Cabernet Sauvignon? Cabernet Sauvignon ma grona, które są bardzo małe, mają dużą proporcję skórki do miąższu i bardzo dużo pestek. To przekłada się w kolorystykę oraz taninę. Tanina w Cabernet Sauvignon jest zazwyczaj podwyższona i ściąga o wiele bardziej niż w przypadku Merlot, a już zupełnie bardziej niż w przypadku Pinot Noir. Smaki są podobne do aromatów. Jest tutaj sporo czarnej porzeczki, takiej przysmażonej albo takiej, która za długo wisiała na krzaku i jest przejrzała. Cabernet Sauvignon poza taniną ma też bardzo przyjemną kwasowość, która tworzy zazwyczaj bardzo dobry balans właśnie z taniną, a producenci, żeby zneutralizować zbytnią taniczność wina, bardzo często korzystają z leżakowania w beczkach. To dzięki leżakowaniu w beczkach wino otrzymuje aromaty i smaki przetworzonych owoców, czekolady, wanilii i te słodsze nuty bardzo ładnie potrafią zbalansować się zarówno z ostrością taniny, jak i z soczystością kwasowości. Jako że Cabernet Sauvignon najczęściej spotykamy w krajach Nowego Świata, gdzie jest cieplej, Cabernet Sauvignon częściej osiąga poziom alkoholu między trzynaście i pół a czternaście i pół procent. Cabernet Sauvignon, który zazwyczaj jest beczkowany i zazwyczaj jest winem intensywnym, warto zdekantować. Warto przelać do karafki, warto, żeby je napowietrzyć. Cabernet Sauvignon warto podać w kieliszku bordowskim, Wszak Cabernet Sauvignon również pochodzi z Bordeaux i w nim będzie prezentować się najlepiej. Warto podać Cabernet Sauvignon w temperaturze osiemnastu stopni. Co podać do Cabernet Sauvignon? Ze względu na złożoność wina, podwyższoną taninę i podwyższoną kwasowość, Cabernet Sauvignon świetnie radzi sobie z potrawami z wołowiny, szczególnie jeśli chodzi o steki. Bardzo dobrze współpracuje zarówno z sosami na bazie demi-glace, jak również sosami na bazie wina. Typowy sos bordelaise do antrykotu i Cabernet Sauvignon. Będą Państwo zachwyceni.